Witam, z tej strony JonSnowPL i oto zapraszam was do oglądania drugiej już serii na moim kanale pod tytułem Zagrajmy w Prince of Persia Dusza Wojownika. Dlaczego zaczynam od dwójki, dlaczego nie od jedynki, jak to powinno się w sumie robić? A już wam powiem dlaczego. Yy, nie zacząłem od jedynki, ponieważ jakby to powiedzieć, po pewnym czasie yy, jedynka mnie po prostu nudzi. Yy, dwójka, trójka są ciekawsze, ale po prostu jedynka po już, nie wiem, pięćdziesięciu procentach gry zaczyna się nudzić powoli. No przynajmniej u mnie, no. Możecie mnie hejtować za to, ale naprawdę mi się po prostu nudzi. Dlatego zdecydowałem, że nagram Duszę Wojownika, drugą część. A, i jeszcze coś. Yy, dlaczego akurat na moim kanale są dwie serie pod rząd? No tak zawsze będzie, skończę jedną, zacznę drugą. Zawsze będę się starał utrzymać po dwie serie na kanale. No, każdy odcinek z tej serii będzie wychodził co trzy dni. No mniej więcej tak. Dobra, w każdym razie zacznijmy nową grę. Zagram na poziomie łatwym. Yy, nie lubię trudnych, nie chcę, żebyście widzieli, jak ginę. I tak będzie mi pewnie trudno przejść, więc... No. <laughs> Dobra, no to słuchajmy filmiku. No w sumie to teraz tak... <laughs> yy, nie ma za bardzo co słuchać, no chyba że mnie nie słychać, to przepraszam. Nie wiem, jak ja mam tam ściszone, ale... Mo- może mnie nie słychać. W każdym razie, jeżeli da się to przewinąć... Nie da się. Szkoda. Dobra, no to co? No to... Nic. <laughs> Oj, nie wiem, ile ta gra trwa. Nie wiem, ile odcinków mi to zejdzie. Podejrzewam, że trochę ich będzie. No nie wiem. Na pewno z trzydzieści. Diablo tak samo, no z, po, z Diablo po mniej więcej, no nie wiem, sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt odcinków może zejść. Nie wiem, czy mi się wydaje, może to, to są małe lagi. Yy, na, na tym filmiku. No jeżeli będą tak się, jeżeli będzie się tak lagować, no to najwyżej zmienię trochę ustawienia na niższe. No chwilowo na ten odcinek. Yy, nie nagrywałem przedtem, więc widzicie. No. Książę wyciągnął miecz. Dobra. Mm, <laughs> Jesteśmy na statku. Kurde, że tego się... Bo boli mnie to, że się tego nie, nie da przewinąć. To już jest nudne trochę. <laughs> Boże.
<laughs> Książę właśnie płynie na wyspę czasu, a zaraz się przekonacie dlaczego. Za, nie zaraz, przepraszam. To jest prolog, to jest jakby spokojnie, jeszcze trochę czasu. Dobra. W każdym razie. Czas, czas. Kurde, zaciąłem się trochę. Ja nie chcę wam przeszkadzać w oglądaniu filmiku. Ale muszę. <laughs> Dobrze, dobrze. Co ja mogę jeszcze powiedzieć o tej grze? E, dwójka jest najmroczniejsza w całej trylogii. No to chyba to powinniście wiedzieć. E, jest straszliwie, no nie wiem, no. Tak niby zmiana trochę, nie wiem, między jedynką a dwójką nastąpiła tak nagle. Ale to tam się niby w tych zapomnianych piaskach wyjaśniło. Chociaż powiem szczerze, że niesamowicie się... No ostro, ostro. Yy, niesamowicie się zmienił książę. Yy, teraz zobaczymy, czy będziemy mieli lagi. Jeżeli będziemy mieli, będzie chujowo. Poczekajcie chwilę. Yy, mimo wszystko może grafiki minimalnie zmniejszę. Średnie, średnie. Efekty wody. No, no wiecie, chwilowo nie jest tam potrzebne. Parę rzeczy, no. Tak. Dobra. Dźwięk efektów zmniejszymy. Lektora może być te pięć procent. No muzyki, o. Tyle. Nie wiem, jak to będzie słychać. No, wiecie. Ustawię sobie raz i już będzie do końca serii. Dobra. Mam wrażenie, że może być tak... O. Może z zrobiłem mały błąd, że rzeczywiście yy, tylko na tym łatwym gram. Wiecie, nie chcę zmieniać poziomów, ja chcę tutaj przejść tą grę, a nie, kurde, żebyście widzieli, jak ciągle ginę i wiecie, o co chodzi. Ja chcę wam ją pokazać, a nie, kurde, żeby... No, w każdym razie. Nie, może kiedyś przejdziemy sobie na trudnym. No na pewno, tylko że nie teraz.
O, i tutaj szybko pójdzie i... Teraz mamy w sumie dobry miecz z jedynki chyba Orli? Nie jestem pewien. <laughs> Jeżeli ten, jeżeli się źle powiedziałem, no to musicie wybaczyć. Ja strasznie łatwo idą. No kurde, za, rzeczywiście może dałem za słaby ten poziom. Czekaj. O, no właśnie. Ale chyba nam lagowało nie będzie w takim razie. O Jezus, Jezus. Jebudup. O, no rzeczywiście efektów wody nie widać. Dobra, idziemy.
I can smell your fear from here.
Tak, książę, tak. Świetne są kombosy w tym, w dwójce.
You have earned yourself many enemies this day.
Po co ja to mam iść? Jezus. Dobra. Idziemy dalej. Nie no, tutaj grafika, powiem, że jak na dwa tysiące czwarty rok jest naprawdę bardzo dobra. Jeszcze te w sumie cut scenki są jeszcze lepsze. Ty, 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 ty. Dobra, idziemy dalej. Odcinek muszę sprawdzić, ile trwa. No już dziesięć minut. Odcinki będą średnio trwały dwadzieścia pięć minut, może dwadzieścia. Jakoś tak. Zależy, ile mi wyjdzie też, nie? Ile mi się będzie chciało nagrywać. Wiecie, trzeba też, też wziąć pod uwagę, że ja mimo wszystko trochę... Strasznie długo zajmuje mi konwertowanie tych, tych odcinków. No kurde, niby odcinek trwa dwadzieścia minut, a konwertuje się dwie godziny, nie? No to trochę dużo jest. <clears throat> Dobra. Jeszcze ktoś został? Jest. A, jeszcze dwóch. Dobrze, dobrze. Idziemy. No i teraz będzie walka z... Walka. No, mniej więcej walka z bossem. Tak chyba można, uwaga, powiedzieć. O, nigdy nie dotrze to już.
For your sake, you better hope I...
No, wkurzy, wkurzy się książę. Jezus. No jedno tak jakoś, o, tak zrobi.
I'll not give you the satisfaction of seeing me fall.
No kurde, no, pierwszą walkę szkoda by było przegrać. O, książę wulgarny. Dobra. Idziemy, idziemy, je pipie. O Jezus, Jezus.
I'll not give you the
Ah. Ona nie idzie w sumie tak łatwo, kiedy się ma... Jest na tej wyspie.
Flee while it's still an option.
Uwaga, spoiler. <laughs> Jeżeli nikt nie oglądał tego, to... Wybaczcie, przewidźcie sobie czy coś. Mm. <laughs> Dobra, idziemy, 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 idziemy. No, chwilę ją pokonamy już. Kur... Kurde. Przyzwyczaiła się do tych ataków takich.
Tell me when you're going to be ready to fight for real.
Znaczy przyzwyczaiła, no o. Ucieka, suka. Dobra.
You have no place in this.
Dobra, dobra, dobra. Wybaczcie za moje seplenienie, ale czasem bywa. Dobra. Jezus.
This is just... It seems the Empress overestimated your abilities.
The Empress?
Oj, straciliśmy miecz. I wyjebał. Kurde. <laughs> Oj, teraz się z filmiku dowiecie, dlaczego książę znalazł się na, na tym statku. Ja wam nie będę przeszkadzał. Wyłączę się na chwilę. Oglądajcie.
Dobra. O Jezu, nikt nie może. Tak, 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 oczywiście. Z przeznaczeniem to zagmatwane jest w Prince'ie, ale... No i co? I gunwo. Dobra, w każdym razie. Mm, Jesteśmy chyba tutaj już na Wyspie Czasu. Mhm. Na jej wybrzeżu. No i jako pierwszą broń otrzymujemy zajebisty kij. Najlepszy na świecie kij, no kurde no. Dobra. Jedziemy, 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 panowie, jedziemy. <laughs> Ile jeszcze? piętnaście minut trwa już ten odcinek. Dobra. Postaram się może do zdobycia pierwszego miecza. Jak dobrze pójdzie? Jak bardzo dobrze pójdzie. O Jezu, te, tutaj ten... Odwracanie tego jest straszne, tej kamery. Ech, lepsze było w jedynce. Dobra, idziemy. Idziemy po cesarzową. No i tak jak w... Czekaj, idziemy tutaj, idziemy. Tutaj takie podstawy, wiecie, skoki na ten. O, i zapis. Pierwszy zapis, ale jeszcze tutaj nie skończę. Jeszcze trochę. Tak, chcę zapisać. Zapisz. Idziemy, idziemy, idziemy. Cały czas do przodu, staramy się. Dobra, dobra, no. Yy, a, C, dobra. Kurde, nie, dwójka i dwójeczka jest najlepsza, naprawdę. Mi się najbardziej podoba. Taka naj... niby mroczne, nie lubię może mrocznych gier, ale jakoś Di- Diablo też nie jest jakieś bardzo... <laughs> Jakby to powiedzieć, jaskrawe? <laughs> No nie wiem, czy tak można powiedzieć, załóżmy, że można, ale... Wiadomo, o co chodzi. Chyba. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Dobra, w każdym razie... Idziemy, idziemy dalej i jest, jest, jest. Sru, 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 do góry, do góry. No. I teraz co tutaj? No, tak schodzimy. Nie, czekajcie. Co teraz? Aha, już tak, no.
Aj, zapomniałem o tym. Kurde, ja w sumie yy, tej części nie przeszedłem, dwójki. Żadnej części Prince'a nie przeszedłem. Całej, całej, całej. Yy, gra mi się bardzo podobała, ale nie zawsze miałem czas i ochotę, żeby ją przechodzić. No ale teraz zrobiłem to, to zagrajmy. No i musi wrócić w takim razie, nie? Już te chęci do, do gry. Dobra. Pierwsi przeciwnicy. No z kijem dużo nie zrobimy, nawet na łatwym poziomie. No ale widzicie. I tak ich jedziemy. Dobra. Weźmiemy sobie młot. I idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Tutaj tylko po ścianie sobie przebiegniemy. Kurde. Dobra. Tutaj tylko na razie są te podstawy, później będziemy już w ogóle błądzić po tym całym zamku. A i tak będzie zajebiście.
Stop the intruder!
Kurde. Ej, coś strasznie chaotycznie gram. Musicie mi za to wybaczyć. Dobra. Idziemy. Idziemy dalej i tutaj już chyba jesteśmy niedaleko naszego pierwszego miecza. Zaraz zobaczycie, jaki to będzie miecz. Nie wiem, ile jest w tej grze mieczy, chyba z cztery? Cztery? Dobrze. Czekajcie. Ten tutaj, yy, wężowy. No pięć w sumie z tym wodnym mieczem, ale jego nie wiem, czy mi się uda zdobyć. Wątpię. Najprawdopodobniej nie.
Show yourself.
Niestety.
Face our opponents.
Cztery takie w sumie, które z... O!
Unarmed, we offer them a
Widzicie, no i to jest właśnie książę Persji, on umie rozwalić przeciwnika kijem. No i oto zdobyliśmy pierwszy miecz. Jebstru. Tu, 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 tu. <laughs> Badumc. No i rozwalamy ich wszystkich w sumie. No, zdobyłeś. Zdobywasz. Pajęczy miecz. Ten antyczny miecz jest powszechny na tej wyspie. No to jest taki pierwszy miecz. Najprostszy, najbardziej powszechny. Nie wiem, czy niektórych po prostu przeciwników nie będziemy go spo... O, to jest dobre, to jest dobre. Czekajcie.
You have earned
No wiadomo, nie jest taki yy, dobry jak na pierwszy miecz nasz, ten, który mieliśmy na stat statku.
We're supposed
Jezus. Ale jest bardzo przydatny, no przynajmniej, no Jezus. Trochę sobie z nim pogramy.
Dobra. No to idziemy dalej, nie? Ścigamy tą głupią krowę. Krówsko jedno. Dobra. Zapisujemy i oto ja kończę już ten odcinek. Odcinek ma mniej więcej dwadzieścia minut. Myślę, że idealnie. Zapisz. Plaża teraz. Dobra. Więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia za parę dni. Do, do usłyszenia. Na razie.